Siema, z tej strony Dolan, moi drodzy, a to jest Kings Arthur's Gold. Gra, którą chciałem wam już dawno przedstawić. Tu macie taki zameczek. Jest to bardzo ciekawa gra, bo jest ona w wersji alpha, jest ona dopiero w wersji trial, znaczy nie trial, ale alfie. I ona pozwala na... Jest to bardzo fajna gra. Przede wszystkim możemy powiedzieć, że w tą grę można grać solo, jak i na multiplayerze. A wiadomo, na multiplayer z innymi graczami zawsze raźniej. Gra polega na tym, coś na stylu Tower Base, na takiej metodzie, mechanice gry, czyli po prostu są dwie drużyny, niebieska i czerwona, i one <clears throat> zawierają, są w ogóle tutaj w tej grze różne tryby gier, między innymi jednym z najsłynniejszych jest Capture the Flag, czyli trzeba zabrać flagę przeciwnej drużyny. No i zaczyna się od tego, że mamy dopiero budynek początkowy, wchodzą gracze na serwer i wybudowują sobie sami twierdzę, co jest naprawdę ciekawe. To jest połączenie takiego Minecrafta i gra naprawdę zawiera grafikę 2D, jest tak jakby platformerem, aczkolwiek jest to zarąbiste połączenie rozgrywki właśnie multiplayerowej wraz z takim Minecraftem, czyli budowanie swoich twierdz i to też musi być umyślne budowanie i dosyć inteligentnie zbudowane, na przykład muszą być budowle, ponieważ jeśli zbudujemy jakąś budowlę bezmyślnie, to po prostu wróg szybko się nam do niej dostanie, a przecież o to nie chodzi w twierdzach, nieprawdaż? Tak samo jak i możemy napierać. Mamy tutaj, ja gram akurat na trialu, jeszcze nie zakupiłem gry, bo można zakupić grę, która potem posiada super tryb zapłacenia i wtedy mamy gold i wtedy mamy możliwość, o, wybaczcie, ktoś pisze na Skype'ie, mamy możliwość zdobywania większości głów, możemy sobie zmieniać głowy, tak jak to jest Chivalry na przykład. Mamy więcej klas, mamy więcej modów, na które możemy tworzyć, chyba możemy nawet serwery tworzyć. Co jest bardzo ciekawe, ja gram na trialu i tu mam tylko trzy klasowość. Mam klasę taką jak wojownik, builder, czyli budowniczy oraz archer, czyli łucznik i zaraz wam pokażę, mógłbym wam pokazać na solo rozgrywkę, aczkolwiek ja zaraz dostanę się na jakiś serwer, nie chcę wam tutaj zanudzać wybieraniem serwerów i zaraz się widzimy. Jeszcze jedno chciałbym wam tutaj powiedzieć. Jeśli słyszycie tą muzykę w menu, to powiem wam, że z mojej perspektywy widzenia jest bardzo fajna, naprawdę podoba mi się. Aczkolwiek w grze żadnej muzyki nie ma, wszystkie odgłosy audio są na pozytywnym znaczeniu super. Tak samo jak i grafika. Moim zdaniem tutaj nie wyobrażam sobie do tej gry jakiejś innej grafiki, załóżmy 3D z perspektywy drugiej. Tutaj powinno być na dole, ukazać się tutaj opcje, na przykład oczywiście twórcy chcą zachęcić ludzi <clears throat> do opcji kupowania tego konta Gold, tego jakoś tam nazywa się Premium, tak? Konta i aczkolwiek ja nagrywam teraz Mirillis Action <laughs> i teraz tu widzicie, jest okienko od Mirillis. Tu się zawsze wysuwało i tu były opcje, tutaj była taka tabelka z jakie ma możliwości trial mało zaawansowane, a jakie wielko zaawansowane, wiele zaawansowane możliwości ma premium, tak? No dobra, także ja do was wracam zaraz po przerwie i widzimy się na mapie w jakiejś rozgrywce multiplayer. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już w rozgrywce multiplayer. Zaraz wam objaśnię, jak to wszystko wygląda. Moi drodzy, mógłbym wam pokazać, jak się od początku zaczyna budowanie takich twierdz, aczkolwiek to będzie odcinek na szybko. Ja z tego mam zamiar robić let's playe, może nawet kogoś namówię z mojego otoczenia, kto by chciał ze mną w tą grę grać. Ona jest naprawdę świetna. Moi drodzy, mamy, co jest bardzo przydatne w tej grze. Przede wszystkim weźmy sobie najpierw buildera. Mamy trzy klasy, tak jak mówiłem, tu mamy serduszka, tak? Interfejs w ogóle możemy sobie patrzeć na każdego nazwę, można pisać, są także emotikonki pod Q, jest ich dosyć dużo, możemy na przykład dać hey, it's good, it's good, yeah, yeah. Możemy dać, że jesteśmy uśmiechnięci, oczywiście to mogą być takie, ludzie używają tego naprawdę, to nie jest tak jak w innych grach, że na przykład nie używają tych emotikonek. Tu naprawdę przydają się, bo są podręczne. Wystarczy tylko tutaj namierzyć myszką i już macie emotikonkę wybraną. Teraz tak, mamy możliwości podnoszenia przedmiotów, co jest też bardzo ciekawe. Jeśli jesteśmy takim budowniczym, on musi zbierać tutaj, macie w lewym górnym rogu minerały. Mamy drewno, tak, jeśli będziemy to niszczyć. Tutaj drzewo, to się zbiera minerały i także kaska. Mała kasa się zbiera, to jest złoto, które także się nabywa. Tu jeszcze Mirillis Action mi zasłania, ale wy tu macie najprawdopodobniej kamień, tak? I możecie sobie na przykład, jeśli już uzbieracie sobie maksymalną, może teraz wam nie będę pokazywał, ale jeśli uzbieracie sobie, <laughs> sorry, że tak nawijam, jeśli uzbieracie sobie odpowiednią grupkę, bo maksymalnie możecie uzbierać 250 w każdego tutaj, możecie potem sobie na przykład to podnieść tutaj. O, na przykład widzicie, podniosłem drewno i mam je na plecach. Znaczy teraz akurat wyrzuciłem i mam je na plecach, tak? Nie, dołączyło mi one tu, a ja sobie po prostu wyrzuciłem. Można sobie wyrzucić to drewno, które macie. Tutaj ktoś pisze, żebyśmy się ruszali, aczkolwiek ja chcę wam omówić, nie zależy mi na tym. Zobaczcie, że mam na was wyjebane ludzie. Nie na was oczywiście, tylko na tych, co grają ze mną. Mam nadzieję, że się nie obrażą. No i co, moi drodzy? Wojownik, atak, jest mocniejszy atak, on oczywiście wymaga naładowania. Tarcza, co najlepsze, on ma taką umiejętność, jeśli się spada z górki i podniesie się, w ogóle tarczą można celować w górę i w dół, bo łucznik może z każdej perspektywy strzelać, tym bardziej, że łucznik może wchodzić na takie drzewa, wspinać się i strzelać z góry, co dodaje mu naprawdę niezłą taktyczną przewagę. Aczkolwiek my możemy na przykład, jeśli spadamy z jakiejś górki, zaraz wam zaprezentuję.
Czekajcie, wejdziemy tu, o, na samą górę. Patrzcie, to możemy kliknąć tę tarczę w górę. A, akurat tutaj sobie nadałem obrażeń, ale aczkolwiek na mniejsze takie spady to działa. Możemy po prostu się upuścić, nic nam się nie stanie. Moi drodzy, tutaj mamy ogólnie rozbudowywaną bardzo fajną możliwość. Możemy aczkolwiek, moi drodzy, robić sobie pułapki. To, proszę Państwa, to ten kamień tutaj, który wam pokazuję. Jest to kamień, który nazywa się... On to jest... Zaraz sprawdzę. To jest Trap Bridge, czyli most zwodzony. Tak, możemy go zamknąć w każdej chwili. Znaczy, on jest zamykany tylko wtedy, kiedy wróg na niego nastąpi. On wtedy automatycznie się spada. To jest bardzo fajny sposób. I pamiętajmy o tym, że nie możemy tego stawiać tutaj obok, bo one potem się tak naprawdę bugują i to nie jest przyjemne. Ojej. Teraz pomożemy naszym przyjaciołom tutaj na dole, stawiając może te kolce, tak? Które pozwalają nam na... Widzicie, podniosłem sobie właśnie kamienie, mam je na plecach i one mi się przydadzą, bo jak stawiam właśnie te kolce, to te kolce zabierają mi kamienie. Don't? Ok. I co jest najlepsze, to jest też także taka rzecz dosyć ciekawa. O, widzicie, zginąłem od tego, że... bo po prostu możemy sobie sami nadawać obrażenia od takich kolców. Ostrzy, jak to tam woli nazwać, pułapek. Moi drodzy, mamy dwie perspektywy, możemy patrzeć z dosyć zbliżonego tempa, nie możemy tak sobie średnio ustawić, gdzie chcemy patrzeć, aczkolwiek taka, moi drodzy, metoda jest o wiele ciekawsza na przykład dla łucznika, który może sobie obserwować, widzicie, mamy swobodę w pewnym zakresie do obserwowania i może także celować. Zaraz wam pokażę zresztą, jak to wygląda u łucznika. Natomiast u naszego drogiego wojownika przyda się perspektywa bliższa, prawdaż? Nieprawdaż? Chyba z takiej dalekiej nie będziemy korzystać, nie? Strzałę także łucznik sobie musi sam robić. Coś ciekawe naprawdę. Łucznik na przykład musi niszczyć drzewo prawym przyciskiem myszy, żeby sobie nazbierać strzały. Widzicie, za każde uderzenie w takie drzewo zdobywamy strzałę. Ich także maksymalnie możemy 250 zebrać i możemy sobie z tego zużywać. Strzelanie ze strzał. Chyba łucznik jest najtrudniejszą klasą w tej grze. Czemu mi to tak oddaliło? Dobra. I widzicie, możemy sobie celować. Łucznik także ma stopień naładowania strzały, aczkolwiek on mija po pewnym czasie.
O, patrzcie, naładuję i on się cofa i znowu się ładuje. Tak jest najbardziej naprężony, aczkolwiek z takiego także można strzelać, tylko trzeba wtedy przycelować o wiele bardziej wyżej. To także trzeba podchodzić do tego jak przy jak ze snajperką na przykład w Battlefieldzie 3, tam już jest realizm zawyżony. My sobie weźmiemy, moi drodzy, buildera. Jeszcze wam opowiem o paru rzeczach, moi drodzy. Oprócz tego mamy tutaj właśnie standardową tabelkę, nieprawdaż, z rzeczami. Emotikony. Powalczymy sobie ogólnie dzisiaj. Ludzie naprawdę znajdują, moi drodzy, wiele, naprawdę wiele sposobów na budowanie tych takich twierdz. Niektórzy obudowują ją całą. O, znowu zginąłem. Może się innym nawet przydadzą te minerały, które ja zawierałem. Materiały. Budują różnie, żeby na przykład się wrogowie nie dostali. To jest bardzo dobra metoda, moi drodzy, bo na przykład wróg nie może wejść na takie drzwi. Moi drodzy, to coś, ten blok, który, to jest standardowy stone, który możemy stawiać. To ten tutaj z tyłu taka nasadzka, to się nazywa dokładnie castle back, czyli ściana zamku. Dzięki niej możemy stawiać na przykład klocki tu, pokażę wam. Nie chcę tego, ale ten na przykład możemy postawić tu, tak? To jest akurat, to jest drabinka. Takie drzwi natomiast, moi drodzy, nie mogą być otwierane przez przeciwników. Takimi drzwiami także możemy sobie utorować na przykład wieżę. Można sobie z takich samych drzwi zrobić wieżę, co pozwala nam na... Co on tam chce? <laughs> Someone is digging our base. Aha, czyli ktoś podbija naszą wieżę spod dołu. Ja wezmę sobie w takim razie już wojownika i przejdźmy do rozgrywki, bo ja mogę was zanudzać. Uuu. Aczkolwiek mi się zdaje, że mało osób to zna. Ja ogólnie tą grę zapoznałem się z nią poprzez Gnomka, jeśli nie znacie go. On tam kiedyś nagrywał z JJ Jokerem, wielką legendą Minecrafta. Nie ja, moi drodzy, nie jestem zafascynowany Minecraftem, ale przy okazji pamiętam, że zahaczyłem gdzieś, dowiedziałem się, że on ma nowy kanał i go zasubskrybowałem. On sobie tam ogólnie jakoś aktywnie nie uczestniczy, po prostu sobie jakieś tam mini jaja robi, jakieś tam śmieszne materiały wrzuca. O, widzicie, zrobiłem sobie krzywdę spadając i właśnie mnie tutaj zszturmowali, przygwoździli. Aczkolwiek jeśli się nie przypatrzeć, tutaj także przydaje się skill do wojownika, zaraz wam zresztą objaśnię po co. Moi drodzy, bo techniki tego blokowania, to wszystko, całe wyczucie, także tego trzeba się nauczyć. Jeśli się jest naprawdę dobrym graczem, który już zaawansowanie gra w tą grę, wie jak taktycznie podchodzić do różnych sytuacji, to naprawdę wiele to już działa i także teamwork w tej grze się opłaca. Moi drodzy, widziałem nawet, że parę osób w tą grę grywa dosyć często, że Polacy także w tą grę mają zaszczyt grać. Znaczy, może nie mają zaszczyt, ale na pieprz. Ale grają w nią dosyć, dosyć dobrze.
Możecie tam spojrzeć na live'a u Gnomka. Ja wam chyba wstawię nawet teraz w opisie, jeśli będzie mi się chciało do jego Twitcha, do tego Gnomka, dzięki któremu zapoznałem się, i w ogóle podam wam stronę główną gry, gdzie możecie za darmo ją sobie pobrać. Wystarczy tylko konto potem założyć. Tu się napieprzają. Moi drodzy, dzięki co zapewnia nam takie rozwalanie się ciał i budynków. Bomby. Moi drodzy, po uzyskaniu 20 takich pieniążków, które tutaj się zawierają, co wam pokazuję kursorem, możemy potem sobie zakupić bombę, aczkolwiek czasami wojownicy chyba ją dostają, nie, to w Team Deathmatchach, tak. Dostają bomby, aczkolwiek, o, tu jest jakiś gościu. Wiele ludzi już sobie ponakupywało te... O, dostałem, padłem. Coś najśmieszniejsze, można poniewierać wrogiem, można go na przykład poniżyć, podnosząc jego ciało. Możemy wroga... Oj, wybaczcie, mikrofon. Możemy podnieść także ciało przeciwnika, co jest bardzo ciekawe, moim zdaniem. No, I'm very sad. I'm very angry. I możemy nim rzucić, albo na przykład, nie wiem, powiedzieć, że you doing well. A, i znowu bomba. Bomby są mosiężne w tej grze, no są potężne. Jeśli się zarzuci taką bombą, to niszczy, nie wiem w jakim obszarowaniu, aczkolwiek niszczy naprawdę praktycznie wszystko i od takiej bomby, jeśli stoicie obok niej, nie ma szans się wyrwać. Aczkolwiek ja raz pamiętam, jak mnie gościu pewien przeciwnik wybił w powietrzu i dzięki temu go pokonałem. O, tu mnie zabił gościu, aczkolwiek on jeszcze się zamordował. Widzicie tutaj przede wszystkim pułapki, nieprawdaż? Ta cała technika tutaj obudowywania, to się na pewno przydaje teamwork i przede wszystkim emotikonki także pozwalają na porozumiewanie się, ludzie także dosyć skrupulatnie i szybko porozumiewają się za pomocą tego czatu, nieprawdaż? To jest naprawdę wszystko ładnie zrobione. Gra jest dopiero w fazie alfa, ale już mi się zdaje, że ma wielki potencjał i jest skora na sukces. Okej, dostańmy się tutaj, bo ktoś się dobijają się tu do nas. O kurde, widzicie, z tego ataku super. Oni potrafią nas nieźle pojechać, wiecie? Atak super także nas upycha, jeśli mamy włączoną tarczę. Tutaj lipa trochę, żebym nie spadł. O, jest gościu. Ustawił drzwi. Wojownik także może zniszczyć rzeczy. O, ale mi zepchnął chamsko na kolcę. Możemy także niszczyć. Wojownik może na, tak samo jak chyba łucznik, po kolei, patrzcie, będę uderzał w ten kamień i on będzie się niszczył z czasem. Może nie ten, ale nie wiem, no na przykład nie chcę tutaj niszczyć nikomu nic. Się tam naprawdę starał. O ten kamień możemy niszczyć.
O, widzicie, zniszczyłem. O Jezu, pomóż. Postaw. Dzięki. Widzicie, zniszczyłem, aczkolwiek tutaj mamy wielu dzielnych, jakże dobrych budowniczych, którzy nam pomogą. Poby tak zwane. Ej, moi drodzy, mam zamiar w tą grę grać, bo ona jest równie pociągająca co Chivalry z dodateczkiem takiego Minecrafta. Kreatywności, taktyki na dobry budynek, na dobrą twierdzę. Oj, oj, tu trzeba uważać. Łucznicy, zatem bomby sypią się, lecą wszędzie. Moją najlepszą taktyką, moi drodzy, na granie w tą grę, na przykład naskakiwanie na głowy i na przykład nie technika tego super hard ataku, czyli tego, który może coś zniszczyć albo kogoś wybić z gardy, a właśnie blokowanie się i potem wykorzystywanie tego, że przeciwnik tam skacze, jakoś się jakoś tam się wałęsa albo się odkryje i wtedy go atakuje szybkim atakiem. Ja wolę o wiele tą metodę. O, widzicie, pojechałem tu jednego gościa, teraz się cofam. Aczkolwiek jeśli jest już dwóch, to nie jest tak łatwo. Już się tutaj nasadzają na moją twierdzę. O, pięknie. Widzicie? Builder ma bardzo fajnie wykonane zadanie. On może sobie świetnie, widzicie, zagrodzić nasz teren i my nie możemy się tu przedostać. Chciałbym to niszczyć. I on będzie sobie to zostawiał, zostawiał. Na przykład do buildera ciężko się dostać w tunelach, bo on się może zakopać. Odciąć sobie drogę powrotną, aczkolwiek nie dopuści nas do siebie, bo będzie coraz to nowsze klocki tworzył za sobą i nas nie dopuści. Z ciekawą metodą naprawdę. Się to nie dostanę, przykro mi. No naprawdę, żal.
Żal.
Ale aczkolwiek pójdziemy to do góry. Myślę, że tutaj coś działamy. No, już zeskoczył. Ma zamiar. O, już ma bombę gościu w powietrzu, ale chyba go zestrzelili i wybuchła. Jeśli gościu w ogóle się dobił. Uuu. O, bomba i wysadziła go, aczkolwiek nie jego, a mnie. I moi drodzy, w takich tower defensach Capture the Flag mamy chyba ograniczoną liczbę przeżyć. Albo mi się wydaje, albo po prostu chyba podczas kiedy spada już ta liczba chyba poniżej 10 ludzi wybitych, bo tutaj jest także w Capture the Flag jest odlicznik, czy to nie, jest odlicznik Mamy mapę całą. Jest odlicznik także przeciwników, z której strony zostali zabici, oprócz tych flag. No i jeśli u kogoś dopadnie ten licznik do zera, przepraszam, to jest chyba ilość respawnów, które można zaliczyć. No i tutaj u nas jest dosyć mała. I możemy tylko popatrzeć teraz, jak sobie nasi sojusznicy pięknie sobie radzą. Nie za dobrze, bo czerwona strona bardziej napiera. Tutaj jeden się dobija. A ich zjechał tego tutaj. Ja nie wiem, ile to już trwa i myślę, że chyba zaraz zakończymy odcinek. To będzie to odcinek informacyjny i będę wam pokazywał potem w następnych odcinkach kolejne let's playe, tym bardziej emocjonujące. Yeah! A czemu, moi drodzy, może być ten let's play przymulony? Czemu, kurwa mać? Bo, moi drodzy, nagrywam to wieczorkiem i nie chce mi się za bardzo tutaj wysilać, a poza tym budzić kogoś. Dobra, widać, że czerwoni przejęli większość terenu w naszych tutaj terenach, bo tu była ta pułapka, pamiętacie, tu była w ogóle nasza wieża i jest nadal nasza wieża, którą oni już przebili, dostali się na nią, przygwoździli nas. No i aczkolwiek my próbujemy tylko defensywnie tutaj zdziałać jako łucznicy. Aczkolwiek wojownicy tu się niezbyt nie zdają. Czemu oni się nie wracają do baz? Teraz już nie ma powrotu, jeśli oni tu zeskoczyli. Aha, moi drodzy, o to chodzi też w tej fajnej grze, że na przykład możemy sobie tutaj się uformować niczym legiony rzymskie i na przykład jeśli ktoś trzyma tarczę w góry, to inny wojownik może naskoczyć na niego i można zrobić wielką wieżę, co może pozwolić na wbicie się do góry. O, jakiegoś słaga szpania. No stoi chyba ma... Nie, nie ma AFK. O, widzicie, wykorzystał to. O, ale pięknie wykorzystał sytuację. O, pięknie. Widzicie, on też działa tą metodą. On nie używa tego hard ataku. Bombka. Nie zdziałał nic zbytnio tą bombą. Aczkolwiek zaraz chyba mam nadzieję, że sobie... Tak, we dwójkę sobie poradzą. Nie wiem, czemu ten poszedł zamiast temu pomóc. Jeszcze ten bombę zgubił. Bombki. No właśnie. Nie wziął tych bomb, a to ciekawe. Obydwie strony już nie mają możliwości respawnowania się, także te wszystkie tutaj osoby, które tutaj obecnie grają, one już nie mają możliwości respawnu. Jest walka ostra.
Czekaj, chyba zostały tylko dwie osoby u nas. I oni sobie już tutaj katapultę zrobili i zasuwają nieźle z tej katapulty. Tak, katapulta pozwala na wrzucanie kamieniami i niszczenie częściowo twierdzy przeciwnika. Aczkolwiek katapultą można także wystrzelić jakiegoś swojego sojusznika. O, patrzcie teraz. Pięknie! I on się przebija tutaj, stawia na przykład bombę, poświęci się, żeby zrobić dziurę, aczkolwiek to mu się za bardzo nie udało, bo tutaj drzwi mu zablokowały. O, <laughs> i przyszedł builder, który tutaj nie dość, że drzwi założył, to jeszcze załatwił wojownika jakiegoś nuba. Naprawdę ta gra jest tak jest skomplikowana, naprawdę. Ona wbrew pozorom... O, i co jest jeszcze bardzo ciekawe, tutaj mogliśmy przed chwilą zauważyć, nawet sam tego nie wiedziałem, że można tarczą odbijać bombę. Tego nie wiedziałem. To jest ciekawe. Tak, już wiadomo, że przeciwnicy się do nas dobiją. To już nieuniknione. Zaraz tutaj zbudują, widzicie sobie drabinę. Builder może jeszcze coś zdziałać tutaj, aczkolwiek będą to niszczyć, zaraz się dostaną. Czekajcie, podrapię się po uchu. I zaraz skończymy ten odcineczek. Oj, znowu cały czas ruszam mikrofonem, bo mam go bardzo blisko rąk. Mam nadzieję, że nic się nie sra z jego kablem i że po prostu on jakoś tam nie, <laughs> Boże, no. Nie mogę się wysłowić, już wieczór jest. Nie chrobocze, nie szurzy. Dobra, czekajcie. Tak, i moi drodzy, tu się zaczyna nowa runda, ale ja już bym chciał z wami się pożegnać, także dzięki wam bardzo za uwagę, zapraszam do oglądania oraz oglądania dalszych odcinków oczywiście z tej gry, jak i z innych serii. Zapraszam do subskrybowania oraz oceniania filmu. Ja się z wami ogólnie żegnam. Siemano!